Hej, cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony patryk45, patrykgaming, a przed waszymi oczyma kolejny odcinek Minecraft Hardcore'a. Tak, nie mam skina, lol. Dobra, co w dzisiejszym odcinku? Czemu nie słyszę dźwięków, jak się otwierają drzwi? Dobra, nieważne. Tak, co dzisiaj? Dzisiaj... Tak, mam jednego diamenta, chyba gdzieś powinienem mieć jeszcze więcej. Tak, tutaj mam 3, tutaj mam jeszcze jednego. Zaraz wam pokażę co i jak. Tutaj mam kilofy, nie kilofy, cobblestone'a, może to gdzieś odłożę. Dobra, zejdziemy tutaj. Ogółem w dzień, kiedy to nagrywam, wyszedł Minecraft 1.4.2 chyba. Tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że dzisiaj, ponieważ dzisiaj go zupdate'owałem. Patrzę, a tu takie coś. Dobra, weźmiemy sobie 5 mięsek. Weźmiemy sobie połowę tego chleba. Dobra. I co wam chcę dzisiaj pokazać? Co chcę porobić? Sam nie wiem, zacząłem nagrywać odcinek na spontanie na hardkorze. Tutaj, co mamy tutaj? Tutaj mamy, już wam tu kiedyś pokazywałem, farmę zboża. Proszę bardzo, wszystko pięknie rośnie, prawie wszystko wyrosło. A tam dalej mamy nieskończone źródło wody. Tak. Troszeczkę duże, ale to nic. Też jest nieskończone. Teraz wam pokażę, gdzie wydobyłem te moje diamenty, ponieważ zrobiłem sobie rzecz, której jeszcze nie widzieliście, a mianowicie zejście, wejście do kopalni, czy coś takiego. Tutaj jeszcze dla tych, co nie widzieli, to jest moja obrośnięta sypialnia. Tak. Super. A tutaj? Tutaj kiedyś będzie zejście do systemów jaskiń. Dobra. Schodzimy na dół. Wow, i tutaj mamy drabinki. Zapomniałem, że tutaj lepiej nie ryzykować, bo to jest hardcore. Jakby nie było. Jeszcze sobie. Nie słyszę dźwięków. Nie słyszę dźwięków z gry. Nie słyszę chodzenia, nic takiego, ale trudno. Tutaj mamy lawę. Proszę bardzo. Sobie tutaj pokopię trochę. O, żeby to fajniej wyglądało. Tak, tutaj mamy ogółem pochodnie. Jak widzicie, pokopałem sobie tutaj trochę. Co jeszcze? Co jeszcze? Aha, to już jest koniec. Ogółem gdzieś tutaj? Chyba tutaj właśnie wydobyłem diamenty. Lub też...
Tutaj. Nie, to chyba było tutaj. Tutaj wydobyłem sobie właśnie te diamenciaki. Teraz wyjdziemy sobie na zewnątrz. W sensie, że na zewnątrz domku. I pokażę, co tam w ogóle takiego robię. I tak, taki tam wiecie. Ogółem tutaj nakopałem sobie troszeczkę tego kobla, troszeczkę się tego uzbierało. I postanowiłem, że otoczę sobie wszystko takim murem cobblestone'owym. Nawet nie chodzi o to, żeby to ładnie wyglądało czy coś takiego. Ale wtedy wiecie, mam jakby swój teren zamknięty, tam sobie wszystko dobrze pooświetlam. Jakby to będzie taka moja forteca. Czyli bierzemy kobla, tu mamy kobel, wszystko co z cobblestone'a to zabieramy. Tak. Tutaj jest coś kobla, nie ma kobla. Tutaj są schody, jest kobel. I tutaj jeszcze zostawiłem kobla. Tutaj kobel, tutaj kobel, tutaj, tutaj. Dobra, chyba wszystko. I teraz wyjdziemy i pokażę, o co chodzi. Dobra, robi się noc, ale to nic. Tutaj mam jeszcze swoje zwierzątka, owce, krowy, kurczaki, świnki. Dobra. Wejdziemy sobie do góry. Pam, pam. Jakie to będzie wysokie? Na razie zrobimy sobie coś takiego. Teraz mogę spamować, będę klikał dużo. I ogółem nie przystosowywałem tego jakoś do terenu, tylko po prostu zacząłem budować tak, jak jest teren. I jak widzicie, tutaj wszędzie jest kawałek tego terenu. Tam sobie to zrównam. Chociaż może tak zostawię? Wątpię. No. Ale mianowicie chodzi o to, że będę tutaj w miarę bezpieczny. Nic mi nie będzie groziło. No znaczy będzie mi groziło, ale wiecie, nie w znacznym stopniu. No i po prostu będzie bardziej bezpiecznie. Nie wiem, czemu ja nie słyszę dźwięków z gry. Jeżeli nagrywają mi się dźwięki z gry, no to powiem szczerze, będę zawiedziony. No ale cóż, dodam jakąś fajną muzyczkę w tle i myślę, że jakoś to przeżyjecie. Nie wiem, dlaczego nie mam tych dźwięków. Może jakiś błąd właśnie z wyjściem tej wersji nowej dzisiaj, najprawdopodobniej. Nie wiem. Ogółem cieszy mnie jedna rzecz. Nie wiem dlaczego dzisiaj mogę nagrywać Actionem, programem Action Minecrafta, co nigdy nie mogłem, dlatego że się crashował i musiałem używać do tego Frapsa, który zżera mi strasznie dużo jak i cierpliwości, jak i, wiecie, komputera, że tak powiem. No bo Strasznie mi potem komputer muli, jak nagrywam frapsem. Dobra, to chyba będzie już ostatni poziom. Ten murek będzie taki wysoki. Ogółem jeszcze tutaj, po tej stronie, wyłożę ostatni lub przedostatni poziom płotkami. Pewnie zastanawiacie się dlaczego. To nie jest żaden punkt ozdobny, tylko pająki mają taką zdolność, nie wiem czy wiecie, że przechodzą nawet po ścianach takich stromych, pionowych po prostu. I one mogłyby się przedostać tutaj, a jeżeli położę płotek, to nie będą miały takiej szansy. No i właśnie położę ten płotek i nie będą miały szansy się tutaj przedostać i wtedy będę już bardziej bezpieczny. Właśnie. I chyba jeszcze tutaj dookoła zrobię sobie, wiecie, takie dwie kratki takiego podestu, po to, żebym mógł sobie chodzić i obserwować, co dzieje się poza tutaj tymi murami. Tam jest dużo wolnego miejsca i zastanawiam się, jak go wykorzystać. Może coś tam zrobię. Nie wiem, zobaczę. Ogółem mam 29 level i mam 3 diamenty. Mam nawet 4 chyba te diamenty, więc myślę, że zrobię sobie... Co sobie zrobię? Zrobię sobie... Co sobie zrobię? Diamentowy kilof. Pójdę wykopać obsydianu i zrobię sobie stół do enchantingu, jeżeli starczy mi właśnie ten jeden diament, ale nie jestem pewien, czy jeden diament. Wydaje mi się, że powinny być dwa. Ale będę chyba szukał tych diamentów, bo chcę sobie, wiecie, jednak tutaj nie jest aż tak bezpiecznie. I zrobiłbym sobie jakieś zbroje, poulepszał, chociażbym poulepszał sobie zbroje. Jakie zbroje? Żelazne. Bym sobie ulepszył, no wiecie, bezpieczeństwo chciałem powiedzieć, bezpieczeństwo. I jeszcze byśmy sobie wyruszyli na jakąś bitwę może, żeby po prostu urozmaicić tą rozgrywkę, jak hardcore to hardcore. I tam widzieliście właśnie taką jaskinię i do tej jaskini też bym się kiedyś chciał wybrać. Na hardcora oczywiście, pójdziemy, wejdziemy, zobaczymy co i jak. Nazbieramy surowców. Może doprowadzi nas to gdzieś bardzo daleko. Bardzo daleko w głąb, na przykład tak na 10. poziom, koło 10. I może będą tam jakieś diamenciory. Dobra. Coś takiego tutaj zrobimy. Tutaj jak jakiś, muszę to dobrze przemyśleć. Tutaj sobie wejdzie jakiś potwór. I tutaj na dwie krateczki, no to mi nie wskoczy raczej. Chyba że pająk, ale to jest mało prawdopodobne, bo ja to otoczę płotkami. Dobra. Nie, co ja miałem zrobić? Już wiem, co ja miałem zrobić. Hop, miałem zrobić coś takiego.
O. I coś, no może nie tak do końca. I coś w tym stylu właśnie. I zrobić to dookoła tego muru i wtedy wiecie, będę sobie chodził i sprawdzał, co się dzieje dookoła. Może tutaj jeszcze dam pół płytki, czy coś takiego. Nie wiem. To się okaże. I myślę, że nie będę was raczej zanudzał teraz tym, jak tutaj robię dalej to coś. Tylko pójdziemy do domku, przemyślę, co mam wam powiedzieć, co tam jeszcze dopowiedzieć. I w kolejnym odcinku zajmiemy się zrobieniem diamentowego kilofa i pójściem po obsydian, może nawet tam, gdzie była ta lawa. Więc tak, sprawdzam tutaj w skrzyni. Mam 4 diamenty, tak, czyli diamentowy kilof muszę zrobić. No i tutaj mam węgiel w ogóle, łuk sobie bym ulepszyli. Mam tutaj, widzicie, mieczyki. No, będzie to ulepszać. Zresztą mam dużo surowcy nawet. Tutaj są moje pieseczki, więc myślę, że to tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że się podobało. Piszcie, jakie macie pomysły. I oczywiście komentujcie, oceniajcie, oczywiście pozytywnie, łapki w górę mile widziane. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Hardcora i nie tylko. Trzymajcie się, pa!